Widzicie? Amperaż, amperaż w tym momencie jest większy do danego, do danego sytuacji. Dlatego tego jeszcze nie przetestowali, wam powiem szczerze. I to jest właśnie największy właśnie cały ten. Ale wam gadam, że testuję, jestem w trakcie testowania i dlatego wam gadam, robię to na live'ie. Nawet na żywo chcę wam po prostu pokazać, że to urządzenie, jeśli chodzi o kamper, e, chodzi o telewizory, jeśli chodzi o kasy fiskalne, jeśli chodzi o ogródki, działki, domy, e, znaczy ten, powiem wam szczerze, urządzenie jest idealne. E, przetestowałem tysiączka, wam powiem, e, grałem już na konsoli, grałem już na projektorze, grałem już na tym, filmiki macie w profilu. Urządzenie jest rewelacyjne, ale nie traktujcie tego jako urządzenie do ogrzewania domu, bo jest to tysiąc watów maksymalnej mocy. Ale popatrz na to z innej strony, do czego ci się to urządzenie przyda. Ładowane jest to solarnie, niekoniecznie musisz